Niewystarczająca moc przyłącza energetycznego. Specyficznym problemem jest działka z przyłączem prądu o zbyt małej mocy dla planowanej hali produkcyjnej czy magazynowej. Zdarza się, że lokalna sieć elektryczna wymaga rozbudowy, na przykład postawienia stacji transformatorowej i jest to koszt inwestora, aby zasilić duży obiekt. Taka rozbudowa przyłącza energetycznego może kosztować setki tysięcy złotych, jeśli trzeba pociągnąć linię średniego napięcia i zbudować trafostację. Przykładowo firma planująca halę o dużym zapotrzebowaniu mocy może otrzymać od operatora energetycznego warunki budowy osobnego transformatora. Koszt rzędu dwieście do trzystu tysięcy złotych, który musi pokryć inwestor. Później stacja staje się własnością operatora. Absurd. Jeśli inwestor nie przewidział takich wydatków, może stanąć przed dylematem, wstrzymać inwestycję lub szukać ograniczenia zużycia energii, na przykład montując panele fotowoltaiczne, co z kolei również wymaga nakładów finansowych. Rezerwy pod przyszłe drogi. Lokalne plany zagospodarowania terenu potrafią przewidzieć przebieg przyszłych dróg przez prywatne grunty, co dla właścicieli działki jest sporą miną. Jeśli część działki zostanie w planie zarezerwowana pod poszerzenie jezdni czy nową drogę, nie można na niej nic wybudować, ani nawet ogrodzić na stałe. Inwestor, który przeoczył taki zapis planu, może odkryć, że na przykład pięć do dziesięciu metrów pasa wzdłuż drogi należy zostawić wolne, to zmniejsza powierzchnię użytkową działki i zmusza do zmiany projektu hali, na przykład odsunięcia budynku i zmniejszenia ilości parkingów. Co gorsza, gdy dojdzie do realizacji tej drogi, teren zostanie wykupiony za odszkodowanie według wartości gruntów, nie zawsze rekompensując pełną stratę inwestora. Zmiana przebiegu drogi dojazdowej. Inwestycje halowe często wymagają zapewnienia odpowiedniego dojazdu dla ciężarówek. Zdarza się, że w trakcie przygotowania do budowy następuje zmiana kategorii lub przebiegu drogi publicznej przy działce. Na przykład inwestor kupił działkę, licząc na zjazd drogi powiatowej, a droga została przeklasyfikowana na drogę krajową o ograniczonej do, o ograniczonym dostępie, zakaz nowych zjazdów. W efekcie projekt hali musiał zostać przeprojektowany z innym układem wjazdów, co opóźniło inwestycje i zwiększyło koszta o kilkadziesiąt tysięcy złotych. Przeprojektowanie, dodatkowe uzgodnienia i tym podobne. Inny przykład: likwidacja planowanego wcześniej zjazdu lub opóźnienia budowy obiecywanej drogi serwisowej. Inwestorzy hal magazynowych w Polsce centralnej wskazują, że brak terminowej realizacji dróg dojazdowych przez gminy generuje dla nich straty, bo magazyn pozostaje trudno dostępny dla klientów i ciężkiego transportu. Nowe przepisy planistyczne blokują inwestycje. Czasem zmiana administracyjna, jeśli jest nowelizacją prawa, może nagle ograniczyć możliwość zabudowy. Dobrym przykładem jest reforma planistyczna z dwa tysiące dwudziestego trzeciego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Wprowadzono tak zwany plan ogólny gminy i zmieniono zasady wydawania warunków zabudowy. Po tych zmianach wybudowanie magazynu na podstawie warunków zabudowy stało się niemal niemożliwe, jeśli gmina nie ma miejscowego planu zagospodarowania. Polski Związek Firm Deweloperskich alarmował w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, że nowe przepisy praktycznie blokują budowę hal logistycznych. Konieczne jest uchylenie lokalnego planu albo specjalnej zgody, co opóźnia projekt o nawet kilkanaście miesięcy.